O proszę, to jest ta pagoda. Jesteśmy na placyku. Proszę bardzo, jak powiedziałem, dookoła stare budownictwo, tam remontują. Yy, są wszystko takie sprzed stu lat te budyneczki mniej więcej tam. Tam widzę jeszcze jakiś filmik teraz kręcą, no oczywiście. Pan z, pan z warkoczykiem. Kurde, jakaś ciężarówka mi się tu ładuje. Dobra, chodzi o, proszę Państwa, króla Belgów, Alberta pierwszego. Tysiąc, w kwietniu tysiąc dziewięćset trzeciego, tysiąc dziewięćset trzydziestego trzeciego roku y, tutaj pojawił się w Tel Awiwie, wycieczkę zaliczał y, i był gościem pierwszego burmistrza Tel Awiwu, Meira Dizengoffa. To był pierwszy król w pierwszym hebrajskim mieście. Tak Tel Awiw był określany wówczas, zresztą do dziś. Tel Awiw powstał w tysiąc dziewięćset dziewiątym roku. No, król Albert pierwszy też się koronował w tysiąc dziewięćset dziewiątym roku, także rówieśnicy. Fajny facet był ten Albert, bohater pierwszej wojny światowej, tam oszczędził spo, sporo rozlewu krwi Belgom, swoim rodakom, prawda, bo nie chciał ich wysłać pod Verdun, tam nad Sommę oszczędził, tam jakieś rzezie przecież były potworne. No w ogóle był głównodowodzącym armii belgijskiej. Tam w okopach siedział, latał nad frontem samolotem. A po wojnie, po, po tej wojnie mu tam pełno pomniczków postawili yy, we Francji, w Belgii. Yy, ciekawe, bo on był tutaj, jak mówię, w Tel Awiwie był yy, w, tysiąc, w kwietniu tysiąc dziewięćset trzydziestego trzeciego, no niecałe trzy miesiące przedtem Hitler, Hitler został kanclerzem yy, Niemiec. No i pewnie już yy, wyczuwał, co, co czeka Żydów w Europie. Pewnie dlatego yy, wyraził tutaj poparcie na spotkaniach z tym yy, burmistrzem Dizengoffem, poparcie dla pomysłu odrodzenia państwa żydowskiego tutaj w jego historycznych yy, granicach. Meir Dizengoff był wtedy jeszcze także, poza tym, że był pierwszym burmistrzem, był też konsulem honorowym Belgii w Palestynie. Przedtem jeszcze w Odesie kierował jakąś hutą szkła należącą do Belgów, więc stąd te, te sentymenty pewnie.
Yy, król Albert pierwszy odpoczął gdzieś tam w Tel Awiw to było wtedy kilka, kilka uliczek tylko tam te, tego rodzaju właśnie, te, te pierwsze uliczki takie. Yy, więc tutaj na tym placyku właśnie sobie yy, gdzieś tam przysiadł, żeby odpocząć z, od zwiedzenia tych uliczek trzech na krzyż. No i potem tam, potem jak on, jak zginął, on zginął tragicznie gdzieś tam w Ardenach belgijskich, bo był z zamiłowania alpinistą, więc tam zdaje się, yy, więc po prostu spadł tam gdzieś ze skałki, czy skałka go przytłukła, w każdym razie yy, potem ten burmistrz Dizengoff właśnie jego imieniem nazwał yy, ten plac. To jest plac Króla Alberta w tej chwili się nazywa, to jest ta tajemnica cała. No ciekawe, bo żona, żona tego króla, yy, królowa Elżbieta, potem w czasie Holokaustu uratowała wielu Żydów belgijskich. Zresztą dostała tytuł sprawie, sprawie, sprawiedliwej wśród narodów świata od Yad Vashem w sześćdziesiątym piątym roku. No tak, no to jest ten uroczy zakątek, który lubię w Tel Awiwie. Tel Awiw, Eli Barbur.